Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z poradników do Assetto Corsa Competizione. Dzisiaj omówię, omówimy sobie aerodynamikę. No i myślę, że to będzie ciekawe w sumie, bo porównam sobie na przykład duży wing z małym wingiem na torze Bathurst przy okazji. Nie chcę tutaj kombinować jakieś półwingi czy coś, ale wiem, że taki odcinek był, e, py, e, no, było pytanie odnośnie niego, czy go nagram, więc go nagrywam. Więc dobra. Aero. Więc dobra. Co można wam powiedzieć? E, brake ducki, większe wartości oznacza to, że większe hamul-, że hamulce wam się lepiej chłodzą. Mniejsze wartości to oznacza, że hamulce wam się mniej chłodzą, czyli będą się bardziej nagrzewać. Jakby nigdy nie schodzicie poniżej dwójki, nigdy nie dajecie sobie jedynki z tyłu czy jedynki z przodu, bo na przykład no, opony wam się nie dogrzewają. Zazwyczaj brake duckami ustawia się to, żeby koła się dogrzewały, no ale w wyższych temperaturach no trzeba y, patrzeć też na to, że y, opona się może przegrzewać też i hamulce, więc y, no generalnie już jak oglądaliście mój odcinek z oponami, to powinniście wiedzieć, y, jak sobie tutaj ustawiać. Generalnie powtórzę, no między dwie, dwójką a trójką to jest pięć dych, musicie dodać mniej więcej. Między trójką a czwórką trzy dychy, między czwórką a piątką dwie dychy, między piątką a szóstką też dwie dychy. Żeby mieć te same wartości co na dwójkach. Czyli pięć, trzy, dwa, dwa. I macie te same ciśnienia. Jeżeli mieliście dwadzieścia siedem na dwójkach, to wtedy będziecie mieć też na szóstkach też dwa, yy, ten. Ale wiadomo, mniejsze temperatury, to gorzej auto się zachowuje też, w sensie opon. No i tracicie V maxa, bo brake ducki też wpływają na waszego V maxa, czyli im wyższe wartości, tym bardziej wam auto zwalnia. Mniejsze macie większego V maxa, no ale coś za coś, czyli wam się będzie bardziej nagrzewały hamulce, czyli opony będą się bardziej nagrzewać. No i trzy hamowania na zero jedynkach, to nie macie już hamulcy praktycznie. Wing i splitter. Splitter, ja bym wam powiedział tak, omijajcie na maksa splittery z przodu, ma być zero. Z tyłu możecie sobie regulować, oczywiście. Im większy dacie wing, tym bardziej musicie przód ponieść, żeby zrekompensować podster, co nie? Bo dajecie większego winga, auto jest bardziej podsterowne. Eee, tak samo jest w drugą stronę, czyli podwyższacie sobie tył, załóżmy auto wam nie skręca, podwyższycie sobie o siedemdziesiąt, to dacie sobie, nie wiem, winga sześć, czy coś takiego. Więc musicie pojeździć i ogarnąć temat, jak to powinno być, co nie? Eee, przód.
Przód generalnie na większości torów, w większości samochodów dajcie na minimum. Oczywiście macie tor typu Monza, gdzie na przykład w McLarenie podnosicie sobie trzy milimetry, jak macie uwalonego na minimum i żeby lepiej pokonywał Ascari, no i żeby mieć minimalnego winga i wtedy jest szybszy, fajniejszy do jazdy. E, macie też taką Imolę, gdzie na przykład Ferrari musi być lekko podwyższone, wtedy robicie na przykład, nie wiem, e, no tutaj ciężko mi będzie pokazać, ale robicie pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, przód, tył. I wtedy powinno wam lepiej pokonywać e, trzecią, ostatnią szykanę. Trzecią? Chyba trzecią. E, no, w trzecim sektorze bynajmniej. E, no, więc wtedy ustawiacie sobie pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć. Pamiętajcie, że jeżeli przód podwyższycie sobie o milimetr, to nie oznacza, że na przykład jeżeli mieliście osiemdziesiąt z tyłu, dwanaście wing i pięćdziesiąt z przodu, to to, że podwyższycie sobie o milimetr z przodu, nie oznacza, że musicie, że tylko milimetr musicie podnieść z tyłu. A w tym przypadku no macie tutaj balance aero, czy coś tam, front aero variation, ale załóżmy, nie wiem, pięć milimetrów sobie podwyższycie, to pięć milimetrów nie jest pięciu milimetrów równym, co nie? Musicie wtedy tył wyżej podnosić. Pamiętajcie, że pięć milimetrów na przodzie jak podniesiecie, to jest jakieś dziesięć procent mak- tego, co już macie więcej, a pięć milimetrów z tyłu, no to nie jest to samo, to jest tak jakbyście, o, widzi, widzicie, osiemdziesiąt osiem, pięćdziesiąt pięć i wtedy macie taki sam stopień nachylenia samochodu, tylko że jest podniesiony samochód, co nie? Oczywiście, dając większego winga, to też wpływa wam na przykład na hamulce, czyli brake bias sobie zmieniacie, co nie? Mniejszym, e, no na mniejszym wingu musicie liczyć się z tym, że macie mniej gripa na tyle e, i bardziej operujecie mechanicznym gripem niż e, no, aerodynamicznym, więc wtedy sobie na przykład brake bias zmieniacie. E, na przykład, wiecie, w prawo, czyli na przód bardziej dajecie, no, no nie sześćdziesiąt osiem, ale czterdzieści osiem procent albo więcej. To zależy, jak wam się będzie prowadziło, co nie? Więc na mniejszym wingu bardziej staracie się mieć brake bias na przodzie, no chyba że jesteście w stanie pojechać na minimalnym, co nie? Więc e, to jest takie krótkie omówienie moje. Jeszcze zrobię sobie, nie wiem, dwa lapy na low wingu i dwa lapy na high wingu. I jak mi się uda, to w postprodukcji postawię wam side by side, jak to się różni w prowadzeniu i e, w ogóle na lapie całym. A jak nie, to jedno za drugim wam pokażę.
Dzięki za oglądanie, dawajcie znać, jakie byście chcieli jeszcze poradniki, no, na przyszłe tygodnie. No i trzymajcie się cieplutko i na razie.